Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. A na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek. I dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka. A ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na bewsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi do kelner, podaje mu kartę. A w karcie? Okropność, przyznajcie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami, pieczone są jabłka, duszone są jabłka i z jabłek szarlotka i placek i babka. No widzisz, robaczku. I gdzie twój bewsztyczek? Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek. Cześć, witam wszystkich gadaczy, wszystkich tych, którzy chcą pracować nad wymową, którzy chcą swoją wymowę udoskonalać. Zaczniemy tradycyjnie od ćwiczeń i zakończymy tekstem, czyli ćwiczenia na szczękę. Kłapiemy. Język swobodnie jest położony za dolnymi zębami. Lewo, prawo i przód, tył. I znowu kłapiemy. Lewo, prawo, przód, tył. Koniki. Ruch ust bardzo szeroki pomiędzy dwoma pozycjami, tak jak gdybyśmy chcieli powiedzieć A i O. Rozluźniamy. Językiem oblizujemy wargi od środka, mocno dociskając koniec języka.
I w drugą stronę. Końcówką języka oblizujemy wargi. Najpierw samą końcówką, później ten ruch pogłębiając, oblizujemy je coraz szerzej. I w drugą stronę. Próbujemy przykryć dolną wargę językiem. Staramy się, żeby ten język był jak najszerszy. Zmieniamy ustawienia, wyciągamy język i próbujemy przybrać dwa kształty, tak zwanego żądła i tak zwanej łopaty, czyli szeroko i wąsko. Językiem ułożonym w żądełko wykonujemy szybkie ruchy do przodu. Próbujemy się polizać po nosie i po brodzie. Teraz ćwiczenia dla warg. Uśmiech i dzióbek naprzemiennie.
Dzióbek i staramy się tym dzióbkiem zataczać koła. Poruszamy tylko wargami. Spróbujcie tutaj najlepiej zagryźć zęby, żeby nie poruszała się razem z wargami szczęka. Należy tutaj pamiętać o tym, żeby wargi poruszały się razem. Zwykle górna warga jest bardziej leniwa, mniej sprawna, a chodzi tutaj o usprawnienie pracy obu warg. Zmieniamy kierunek obrotów. Następnie dzióbek i lewo, prawo. Nie przejmujcie się, jeżeli będziecie czuć mięśnie twarzy. One mogą nawet boleć. To po prostu jest kwestia wyćwiczenia. Kiedy mięśnie są zmęczone, rozluźniamy. Spróbujemy jeszcze porozciągać sobie wszystkie mięśnie, jakie uda nam się poruszyć, czyli konkurs głupich min. I rozluźniamy. Nasza mowa składa się z głosek. Język składa się z głosek. To, w jaki sposób te głoski artykułujemy, zależy w dużej mierze od tego, jaki kształt przybierają nasze wargi, jaką pozycję zajmuje nasz język, na ile otwieramy bądź przymykamy usta przy artykulacji poszczególnych. Dlatego bardzo ważną rzeczą jest nauczenie ust automatycznego przybierania właściwej pozycji przy głoskach. Przy tych ćwiczeniach zachęcam do bardzo przesadnego ruchu warg. Tak oczywiście nie mówimy na co dzień, ale chodzi o to, żeby wargi nauczyły się wykonywać ruch. Jeżeli mówicie potem niestarannie, mówicie szybko, wargi nie wykonują pełnego ruchu. Czasem go tylko sugerują, ale to już wystarczy, żeby brzmienie, żeby sama wymowa była o 100% bardziej czytelna niż ta, jaka jest, kiedy posługujecie się niewyćwiczonym aparatem mowy. Dlatego zaczniemy od samogłosek. Tutaj przy tym ćwiczeniu na początek zachęcałbym do wypisania sobie samogłosek. Dlaczego? Nie jest tak naprawdę ważna kolejność, ale jeżeli macie pewną kolejność zapamiętaną, później łatwo jest te ćwiczenia wykonać i łatwiej jest nie pominąć któregoś z nich. Dlatego na początek warto jest wypisać sobie samogłoski, żeby mieć ściągę. Później oczywiście jest to niepotrzebne, już zapamiętacie je w krótkim czasie. Dlatego zaczynamy. Spróbujcie powtarzać ze mną. A, E, I, O, U, Y, O, E. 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 Jak widzicie, każda z tych samogłosek ma swój charakterystyczny kształt. Ma charakterystyczny kształt przybierają wargi przy wymawianiu tych samogłosek. A, E, I, O, U, Y, O, E. Ale język nie składa się z samych samogłosek. One współistnieją i są wymawiane razem ze spółgłoskami. Dlatego poćwiczymy teraz połączenia spółgłoska z samogłoską. W tym ćwiczeniu zmieniać się będzie, cały czas będzie jedna spółgłoska i cały komplet po kolei z tą spółgłoską samogłosek, tak jak je powtarzaliśmy przed chwilą same. Proszę, spróbujcie teraz powtarzać za mną. Ma, me, mi, mo, mu, my, mą, mę.
Ma, me, mi, mo, mu, my, mą, mę. Pa, pe, pi, po, pu, py, pą, pę. Proszę. Ba, be, bi, bo, bu, by, bą, bę. Ta, te, ti, to, tu, ty, tą, tę. Ka, ke, ki, ko, ku, ky, ką, kę. La, le, li, lo, lu, ly, lą, lę. Ra, re, ri, ro, ru, ry, rą, rę. Za, ze, zi, zo, zu, zy, zą, zę. Ga, ge, gi, go, gu, gy, gą, gę. Ha, he, hi, ho, hu, chy, hą, hę. Ca, ce, ci, co, cu, cy, cą, cę. Sza, sze, shi, szo, szu, szy, szą, szę. Wa, we, wi, wo, wu, wy, wą, wę. Fa, fe, fi, fo, fu, fy, fą, fę. Da, de, di, do, du, dy, dą, dę. Dobrze. I myślę, tyle na dzisiaj. Zakończymy sobie kolejnym tekścikiem, pułapką, tekstem stanowiącym jednocześnie ćwiczenie dykcyjne.
Szczepan Szczygieł z grzmiących Bystrzyc przed chrzcinami chciał się przystrzyc. Sam się strzyc nie przywykł wszakże, więc do szwagra wskoczył. Szwagrze, przystrzyż mnie choć krztynę, bo mam chrzciny za godzinę. Nic prostszego, szwagier na to. Żona, brzytwę daj szczerbatą, wrżysko będzie strzechę szczygła, ta szczerbata brzytwa strzygła. Usłyszawszy straszną wieść, Szczepan Szczygieł wrzasnął: cześć! I przez grządki poza szosą niestrzyżony czmychnął w proso. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków naszych dykcjonałek i do wykonywania oczywiście ćwiczeń w nich zawartych. Cześć!